Cześć, dzisiaj trochę krótszy materiał poświęcony hipotetycznemu powstaniu Księżyca. Doceńcie moją robotę. Polubcie film. Z góry dziękuję. Wszystko działo się, kiedy Ziemia była jeszcze młoda. W Układzie Słonecznym kształtowały się protoplanety, takie jakby wzory planet, czy jak to inaczej nazwać, takie nie do końca planety. Ziemia była pokryta wulkanami, obracała się z zadziwiającą prędkością, gdzie to dzień trwał cztery godziny. Lawa była wszędzie. W Układzie Słonecznym istniała planeta rozmiarów Marsa Teja. Pewnego razu uderzyła w Ziemię. Obiekt dwa razy mniejszy od Ziemi uderzył pod takim niefortunnym kątem, że fragment ziemskiej skorupy się oderwał. Odłamki po czasie się połączyły i stworzyły Księżyc. Jądra Ziemi i Tei się połączyły. Dowody na ten kataklizm są takie, że pierwiastki na Ziemi i Księżycu są bardzo podobne, znaczy to, że Księżyc prawdopodobnie powstał z fragmentu Ziemi. Księżyc spowolnił obrót Ziemi. Jednak się on oddala. Za jakieś milion lat dzień będzie godzinę krótszy. To teraz kilka ciekawostek o Księżycu. Plamy na Księżycu to księżycowe morza lub doliny. Jak kto woli nazywać. Każdy dzień kalendarza księżycowego nazwany jest po jednej osobie, która wylądowała na Księżycu. Ziemski Księżyc jest piątego największym naturalnym satelitą w U S. Cykl obrotu Ziemi i Księżyca jest tak zesynchronizowany, że zawsze widzimy tą samą stronę Księżyca. Nie istnieje jednak żadna ciemna strona. Księżyc też się obraca, tylko jest idealnie zesynchronizowany. Księżyc ma tyle kraterów, gdyż nie ma atmosfery. Posiada za to znacznie słabszą egzosferę, która jednak w żaden sposób nie jest w stanie go obronić. Ziemia też posiada egzosferę, jednak jest ona częścią atmosfery. Księżyc ma fazy. Nów, ostatnia kwadra, pierwsza kwadra i pełnia, która zdarza się raz w miesiącu. Czasem Księżyc przybiera ciekawe barwy. Oczywiście jest to tylko robota filtru, jakim jest atmosfera Ziemi, ale srebrny glob może przybrać krwawy czy kukurydziany kolor. Swoją drogą, ludzie nieraz widzieli dziwne rzeczy powiązane z Księżycem. W średniowieczu często widziano, jak na pięć sekund Księżyc pęka, albo coś w niego uderza, czy coś podobnego. Uczeni jeszcze tego nie potwierdzili w żaden sposób. To na tyle. Przekazywanie wiedzy innym to moja pasja. Bardzo lubię to robić. Mam nadzieję, że Ci się spodobało. Przepraszam, że tyle błagam o tego subę, ale to tylko tymczasowe. By nie przegapić nowych filmów, kliknij dzwonek obok subskrypcji, jeśli jest już szara. Jeśli jest czerwona, kliknij ją. Widzimy się niebawem. Do zobaczenia.